Cześć, dzisiaj jesteśmy na Hanslow, na treningu Piękno jest w Tobie zorganizowany przez Naładowani Pozytywną Energią. Ja tutaj jestem, ponieważ mam swoje 25 minut na to, by opowiedzieć o tym, że piękno jest w nas i oczywiście moją całą historię, jak to zrozumiałam, jak do tego doszłam.
To fajnie.
Właśnie jestem po evencie, emocje jeszcze nie opadły, niesamowicie było. Było coś dla duszy, taniec, dla ciała trening i oczywiście dla umysłu mój wykład. Niesamowite kobiety, super organizacja, jestem przeszczęśliwa, że mogłam być częścią tego wydarzenia. Oczywiście książka Szczęście to wybór świetnie się sprzedawała. Jeżeli chcesz mieć swój egzemplarz, to wejdź na moją stronę agnieszkajuszczyk.com, zostawiaj lajki, subskrybuj mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!